Piotr Fronczewski ma dwie córki. Nie poszły w ślady. Oto czym zajmują się córki aktora. Piotr Fronczewski to jeden z bardziej znanych polskich aktorów. Ma na koncie setki ról. Najbardziej w pamięci widzów zapadły jego wcielenia jako Ambrożego Kleksa, Szpicbródki, Poety w Weselu, Czesława Wiśniaka w Konsulu, czy Stańczyka w Królowej Bonie. Był też wspaniałym, wyrozumiałym ojcem w kultowym serialu Polsatu Rodzinka Zastępcza. Prywatnie Piotr Fronczewski jest ojcem dwóch córek, 47-letniej Katarzyny i 44-letniej Magdaleny. Obie wybrały w życiu inną drogę niż ojciec. Jednak w dzieciństwie chciały stanąć na scenie jak ich ojciec. Zaczynały od śpiewania w chórkach Majki Jeżowskiej. Szło im tak dobrze, że Magda zaczęła brać udział w konkursach piosenki dziecięcej. A nawet nagrała płyty WOW piosenki dla dzieci. Na tym nie koniec. Nastolatka debiutowała także w filmie. W 1987 roku zagrała epizodyczną rolę w Podróżach pana Kleksa. Piotr Fronczewski był zaniepokojony o przyszłość córek, bo obawiał się, że nie podołają psychicznie trudnościom, jakie niesie ze sobą zawód artysty. Nie chciał jednak wywierać nacisku na dziewczynki. W jakiś sposób udało mi się odwrócić bieg rzeczy, ale bez wywierania presji. Wydaje mi się, że zrozumiały ten punkt widzenia i zaakceptowały go. Choć podejrzewam, że Magda czuje rodzaj tęsknoty za niespełnionym marzeniem, mówił w gali Fronczewski. Dzisiaj zarówno Katarzyna, jak i Magdalena są dorosłe i faktycznie nie związały życia ze sceną. Starsza ukończyła studia filozoficzne oraz Akademię Medyczną w Warszawie. Pracuje w zawodzie lekarza medycyny nuklearnej. Z kolei Magdalena, która ukończyła psychologię, pracuje we własnym gabinecie. Córki odziedziczyły po mnie zmysł autokrytyczny, co w pewnych sytuacjach pomaga. Ale też czyni człowieka niepewnym. Ja niestety składam się z samych wątpliwości, wyznał Fronczewski. Ojciec może być dumny ze swoich córek.